Przeżyłam ogromny sztorm na Bałtyku. Ja jestem Asia, a to jest thelazyroad story. Nie pamiętam dokładnie, ile było wtedy w skali Beauforta, no bo miałam wtedy jakieś um, osiem lat, coś takiego. Um, Wiem na pewno, że nie powinni nas wypuszczać wówczas z portu. Um, Płynęliśmy razem z rodzicami na jednodniową wycieczkę z Kołobrzegu na wyspę Bornholm. No i ta wycieczka odbywała się za pomocą takiego większego katamaranu. Na początku było wszystko ok, gdy płynęliśmy sobie portem i tak naprawdę jeszcze w miarę blisko brzegu. Chodziłam sobie po pokładzie i w ogóle było super, super fajnie. No i w pewnym momencie po prostu zaczęło coraz bardziej bujać. No i załoga kazała nam się schować pod pokład. Zamknęła drzwi i po prostu nie było, nie było możliwości wyjścia na zewnątrz. No i wtedy roz, rozbujała się woda, <laughs> rozbujał się ten, to morze i ten cały katamaran bardzo, ponieważ okazało się, że były, był sztorm po prostu. I droga, ta wycieczka, która, którą mieliśmy odbyć, miała być, miała trwać dwie godziny. A okazało się, że płynęliśmy w jedną stronę cztery godziny. No i wszyscy po prostu, wszyscy jak jeden mąż wymiotowali. I <laughs> po prostu rodzice mi opowiadali o tym, że jakby po całym tym rejsie w tamtą stronę po prostu takie wielkie siaty rzygowin wynosili, wynosiła właśnie ta, ten personel pokładowy wynosił na zewnątrz. No i też rodzice mi opowiadali, że no bo ogólnie ja wymiotowałam, moja siostra też, mój tata też i mama mówiła, że ona się tak dobrze trzymała. No i w pewnym momencie za nią siedzące małżeństwo zaczęło rozmawiać i, i ona wymiotowała, i on wymiotował, i dziecko wymiotowało. No i mama mówi, że tak słyszała, jak oni tak rozmawiają, żeby po prostu ktoś się zajął tym dzieckiem, no bo oni nie byli w stanie po prostu sami sobą się zająć, a co dopiero jeszcze tym dzieckiem. No i w pewnym momencie Ten pan powiedział do swojej żony, że, że nie dam rady i że może poprosić tą panią naprzeciwko, e, znaczy przed nami. E, no i podobno wtedy to był ten moment, kiedy i ona <laughs> zwymiotowała. E, i, i to był tak naprawdę chyba mój jeden z pierwszych rejsów, e, tak naprawdę. E, I potem pamiętam, że jak byłam w piątej klasie, byłam na e, Zielonej Szkole czy, czy kolonii, chyba to była kolonia, i mieliśmy po prostu e, rejs jakimś tam statkiem pirackim po Bałtyku i on trwał tylko pół godziny. E, poczekajcie, bo karetka. No i tak jak wspomniałam, ten rejs trwał pół godziny. E, bałam się cholernie, wtedy naprawdę strasznie się bałam. E, wydaje mi się, że włączyło mi się coś e, a la panika, czy coś w tym stylu, e, właśnie jakby wspominając te wydarzenia, e, które miały miejsce właśnie wtedy na tym Bornholmie. A i jeszcze zapomniałam dodać, że nie pamiętam nic z tej wycieczki. W sensie mam zdjęcia i te zdjęcia przypominają mi to, że byłam na Bornholmie, ale prawda jest taka, że ja nic z tego nie pamiętam, bo po prostu mimo tego, że byłam już na lądzie, to cały czas wymiotowałam. No i potem znowu po iluś tam latach nie miałam nic do czynienia z, z statkami, z pływaniem i tak dalej. No i w dwa tysiące osiemnastym roku wybraliśmy się z kołowiczami moimi z koła naukowego na konferencję do Gdyni. No i tam między innymi elementem tej konferencji była przeprawa promem z Gdyni do Karlskrony. No oczywiście ja, tak, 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 ja bardzo chętnie, ale wchodząc na prom, odczułam po prostu taki totalny strach. No i pamiętam, że moja mama mi mówiła, że jak coś, no to się tam napij się tam jakiejś wódki czy czegoś, no i jakoś tak zaburzysz błędnik, nie? Ja mówię, dobra, zrobię to. No i tak jakby bardzo wzięłam to do serca, no i się napierdoliłam tak bardzo. Potem miałam takiego kaca, że masakra i z powrotem dosłownie zrobiłam to samo, czyli znowu się nawaliłam. Przepraszam, bo musiałam odkaszlnąć, odkaszlnąć, bo jak zwykle mam chrypkę. No i z powrotem również się nawaliłam, bo jeszcze wygrałam wtedy na promie litrową Finlandię, a że wracaliśmy z Gdańska samolotem do Krakowa, no to jakby nie było możliwości, żebym sobie tą Finlandię wzięła do bagażu podręcznego. No to więc ustaliłam, że pijemy. No i znowu się nawaliłam, potem znowu miałam kaca i chorobę morską w ogóle na, na lądzie, jak już byłam, no bo na Bałtyku wcale nie miałam choroby morskiej, bo przecież to w ogóle nie bujało tak naprawdę. Może tam delikatnie było czuć, ale tak naprawdę, tak naprawdę to nie. I tak naprawdę, o Jezu, jak ja się powtarzam, to tą chorobę morską miałam już dopiero na lądzie. Jak mi ten kac zaczął schodzić i zaczęło mnie tak po prostu dziwnie bujać. I pamiętam, że byliśmy wtedy w Muzeum drugiej wojny Światowej, bo to jeszcze jakoś tak było, że mieliśmy za darmożkę, bo był wtorek i było wejście za darmożkę. No i po prostu żeśmy tam chodzili po tym muzeum i no ja miałam wrażenie, że buja. Po prostu miałam wrażenie, że jakiś grząski grunt i tak dalej. I co szłam do toalety, to po prostu mną tak bujało, że, że masakra. I rok później e, wtedy znowu chyba się nawaliłam, też na tej samej konferencji, też już ze strachu <laughs> przed tym, że będzie bujać. No i jakby wracając z powrotem stwierdziłam, że będę robić wszystko, byle się nie napić i się akurat nie napiłam nic i stwierdziłam, że chyba przezwyciężyłam ten strach. Ale e, znowu po paru latach, czyli w zeszłym roku, e, płynęliśmy z e, Fuerty na Lanzarote i to był bardzo, bardzo, bardzo szybki e, rejs, potrwał chyba dwadzieścia pięć minut. E, no i czułam, że tam buja, chciałam iść na początek e, tego całego promu i tak dalej. Oczywiście nie dałam rady. No i skończyło się na tym, że po prostu siedziałam z tyłu chyba na polu i czekałam, aż to się wszystko skończy. Następnie w, w zeszłym roku też wybraliśmy się z Kubą podczas wakacji na Zakyntosie na rejs do Zatoki Wraku. I kurde, to było dopiero bujanie. Wprawdzie byliśmy blisko brzegu, tylko stateczek był troszkę mniejszy, ale ja się tak strasznie bałam i tak mi było po prostu jakoś dziwnie. I też mnie gdzieś tam no zbierało troszeczkę na wymioty, ale wydaje mi się, że trochę to było też ze strachu, aż mnie Kuba musiał wziąć na kolana i po prostu trzymać mnie mocno, no bo to bujało naprawdę bardzo. No i tam rejs trwał pół godziny, potem byliśmy godzinę na tej Zatoce Wraku i następnie znowu pół godziny powrót. Na szczęście, na szczęście powrót był dużo lepszy. Potem się przesiadaliśmy jeszcze na jakąś taką małą, małą łódeczkę i płynęliśmy na jakieś Blue Caves.
I, no i na tym się e, skończyła moja przeprawa właśnie tymi stateczkami. No i ogólnie względnie było ok, oprócz tego bujania w tamtą stronę. No i w tym roku postanowiliśmy przepłynąć razem z samochodem z Teneryfy na La Gomerę i na La Palmę. I ja już się przygotowałam i stwierdziłam, że ja biorę Aviomarin. Mnie to pierdzieli, ja biorę Aviomarin i po prostu um, jak będzie bujać, tak jak bujało, jak płynęliśmy na Lanzarote, to wtedy ja biorę Aviomarin i spoko. No i wypływamy z portu, oczywiście po prostu gdzieś tam buja. No i co? I wzięłam ten Aviomarin, tylko wzięłam go jakby nie przed podróżą chyba wtedy, tylko w trakcie, czyli na samym początku w zasadzie. No i tak naprawdę to zaczęło działać dopiero jak, jak dopłynęliśmy, ale działało jak placebo, więc to jest najważniejsze. Tylko potem ja jeździłam po La Gomerze na tym Aviomarinie, gdzie nie wolno. <laughs> No, było to ciekawe doświadczenie, ale byłam bardzo wychillowana. No i potem jak płynęliśmy na La Palmę, to chyba wzięłam też już od razu, ale już się nie bawiłam w jeżdżenie samochodem, tylko powiedziałam: Kuba, jeździsz, bo, bo mnie po prostu na tej La Palmie odcięło. I ja tak naprawdę, no zamykały mi się oczy, więc, więc stwierdziłam, że no nie ma opcji. I z powrotem nie brałam już tabletki, jak wracaliśmy z La Palmy, mimo tam chyba było dwie i pół godziny tego rejsu. Nie brałam już tabletki, bo uznałam, że zapiję robaka, czyli po prostu wypiję alkohol. I szukałam jakiegoś drinka, bo chciałam sobie zrobić takiego drinka, żebym sobie go mogła tam popijać i tak dalej, żeby sobie taką małpeczkę kupić i tak dalej, wiecie, jak są w Żabce i w ogóle. No i hmm, <laughs> tylko u nas są takie seteczki, bo tam w ogóle nie było czegoś takiego. Nie chciałam kupować pół litra, bo wiedziałam, <laughs> że to jest bez sensu, bo my i tak tego nie wypijemy. No i kupiłam sobie piwko dwuprocentowe, smakowe, małe, które jeszcze połowę przez przypadek wylałam na promie, więc byłam mokra, śmierdząca. I, no i jakoś tak na placebo trochę zadziałałam. Wzięłam sobie też jeszcze jakąś chyba tabletkę ziołową na uspokojenie i względnie było ok. E, także teraz e, bardzo chciałabym popłynąć w jakiś rejs, w sensie, żeby jechać na wakacje, mm, jakieś takie rejsowe wakacje, żeby po prostu e, każdego dnia budzić się w innej destynacji i sobie gdzieś tam pochodzić, pozwiedzać i tak dalej. E, także może gdzieś ta moja trauma z dzieciństwa związana z pływaniem, z otwartym morzem, z oceanem i tak dalej, może gdzieś tam się um, udało ją, ją zwalczyć. No ale zobaczymy. No bo mm, na przykład jeżeli chodzi o samoloty, tak już nawiążę, no to mam wrażenie, że im więcej latam, a naprawdę w zeszłym roku to latałam bardzo, bardzo, bardzo dużo, zarówno prywatnie, jak i służbowo. I mam wrażenie, że im więcej latam, tym się bardziej boję. <laughs> A kiedyś tam gdzieś słyszałam, że jak człowiek więcej lata, to się, to się po prostu mniej boi. No ja mam wrażenie, że na tych pierwszych lotach po prostu mniej się bałam niż boję się teraz. No ale mniejsza. Także na dziś kończymy, bo opowiedziałam o wszystkich moich przygodach ze statkiem. Znaczy pomijam już jakieś tam płynięcie po na przykład jeziorze Czorsztyńskim, ale to nieważne. Także trzymajcie się cieplutko, życzę Wam miłego wieczoru, poranka, popołudnia, kiedykolwiek to słuchacie i trzymajcie się do następnego już za tydzień, a we wtorek jakaś rozkminka, pogawędka. Trzymajcie się. Pa, pa!